To jest pierwszy konkurs talentów na moim kanale i dzisiaj razem z domownikami domu Gen Z, z przyjaciółmi, ekipą, każdym, kto przyjdzie w trakcie nagrywek, będziemy oceniać filmy, które wyście wysłali. Więc siądźmy i weźmy się za ocenianie. Spośród 200 filmów zostało wyselekcjonowane tylko 24, które będziemy oceniać w trzech kategoriach. Muzyka, obraz i kreatywność. Wykonania, które najbardziej nam się spodobają, otrzymają dużo atrakcyjnych nagród. Ja się dzisiaj pięknie przystroiłem z okazji 100 tysięcy subskrypcji, których jeszcze nie mam. A raczej nie miałem, bo już wbiłem. Dzięki wielkie, lecimy. Let's go.
Ale słodziak. Mega słodki.
Buja!
O.
Jaki uśmiech na końcu.
Kupił mnie tym uśmiechem.
Tak, to było piękne. Ej, przesłodki.
Dobra.
Wiecie co, fajne było to, że jakby było wstawione dwa filmiki, jakby synchronizowane dźwięk dwóch instrumentów. Ciężko nam jest ocenić pierwszy wykon, bo nie mamy punktu odniesienia.
No właśnie.
Ale wszystko było jak dla mnie w porządku, było tak, wiecie, poprawnie zrobione, więc dobre ocenki chyba.
Proszę bardzo, to są nasze oceny.
Siema, siema, słuchajcie. Dobrze, że akurat zupka podgrzana, jestem strasznie głodny. Cześć, o dzień dobry panu, dzień dobry, o wielki pan artysta. Siema, siema. A to jest ten twój kolega, nie? Co gra?
Hej!
Hej, hej! Na płotek.
Płotek!
O!
Na płotek.
Switch! Switch?
I ten kocur wielki teraz sobie.
Okej, dobra, nie, końcówka super. Ale zrobił zakończenie.
Brawo, Gosto!
Ale też się coś rusza, to nie jest tak, że siedzi, nie?
Oprócz tego, to jeszcze tak. Muzyczka fajnie, bo ja nie umiem grać. Obraz, czwóreczka, ja wolę poziom. To ja mówię.
Ja dałem kreatywność dziewiątkę, bo moim zdaniem to fajny był układ. Te przejścia różne. Nie, układ grania, Aranżacja.
Muzyczny.
Moim zdaniem to było fajne.
To są nasze punktacje.
Nie no, jest królem. Gruby flet.
Ej, przemocne.
Ej, to mój ziomal! Bez kitu, no! Siema!
Ja.
10! Nie no, jest królem.
Ciekawostka, on był na jednym moim koncercie i grał moją piosenkę Szlugi normalnie tak samo, fletem.
No. Znacie się.
Fajnie nosem zagrane, coś innego.
Tam.
Kolejny aspekt, że jak gra nosem, to nie może mieć kataru, teraz nie miał, więc dziewiąteczka.
I na pewno prostą przegrodę nosową.
tak. Tak, tak.
Fajnie, wszystko będziemy podliczać i na koniec będzie, wiecie, lista i nagrody, bo nagrody są i to są świetne.
Z Endorfy?
Oj, nie tylko, nie tylko. Dobra, jest coraz więcej osób i myślicie sobie pewnie, a sumują się punkty i będą mieli niektórzy więcej, niektórzy mniej. Nie, bo siądziemy, policzymy i wyliczymy średnią.
Dobra, mamy to?
O, kapela pod nóżkę teraz.
O matko.
O nie!
Ta te tu cygana. A karalucha.
O!
Króle!
Mocne, mocne.
O ja, dobra.
Na moim weselu chciałem mieć takich króli!
Tak. Szczerze? Konkurencja, mordzia.
Tak.
Dla ciebie. Sablej.
O!
O, co będzie? O, jest!
Jest kapela pod nóżkę, chodziła
Chodziła pod nóżkę, no.
Nie, to było
Mi to nawet głowa chodziła.
Słuchajcie, dla mnie ten film to była kwintesencja tego, co chciałem zobaczyć w tym konkursie. Wszystko było. Dlatego 3 dziewiątki.
To czemu nie 10?
Dlatego, że po prostu musi być zawsze można.
Zawsze można lepiej.
To są nasze oceny. Kogo teraz mamy?
Juliśka.
Juliśka.
Na czym zagra? Na czym zagra?
Let's go.
Nosem! No tylko wiesz. Ale Jak?
jak? Jak to działa?
No coś tam ma w ręce, dawaj.
Nie ma!
Coś ma w ręce, musi mieć.
Ona to robi buzią! To jest fake! To jest fake!
Ja też tak umiem.
Brawo, brawo!
Nie, nie buzią, nosem!
Nosem.
Brawo, brawo za to.
Ja nie wiem, co o tym Ja czuję się oszukany.
Ja nie wiem, no.
Słuchaj, jest zagrane na nosie, jest.
Ale nie wiem właśnie, czy jest na nosie, bo jest zakryty był nos.
No.
Ja się osmarkałem.
Ej, co jest? Nie wiedziałem, że tak jest. Pokaż zatkanym. Zweryfikowaliśmy, nie był to fake.
A ty masz ocenę swoją?
Asia, Asia,
Oj, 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 to jeszcze jak?
Kto teraz? Janu. Janu, uwaga. O kurde.
Kocham tę piosenkę.
To jest robione na...
Na luperze.
Na luperze.
Super. Fajne.
Ale szef, nie, to jest...
I fajna ikona bieszczadzka w tle.
Tak.
O, koleżanka z nosem przyszła.
To jest zakręcony świr.
Ja bym to sobie słuchała normalnie.
Ale fajnie, bo została ta piosenka w głowie, więc...
Tak,
Tak. Muzyka 10, no zrobił co się da, no kurde. Sam wyczarował orkiestrę.
Kurde!
Ja właśnie dałem siódemkę.
A ja dałem w ogóle szóstkę.
Dałem siódemkę, ponieważ końcówka zniszczyła wszystko, cały ten vibe.
Tak, dymką.
W sensie, Ta trąbka, można było ją zastąpić na przykład falsetem.
Ocenki proszę bardzo, zdjęcie.
To będzie dobre, to będzie dobre, to jest, ej!
Niepewnym krokiem na talent show.
To jest karaoke!
Minął ten czas,
Dziś nie zmieniłabym nic. Gdy gasną już kamery!
Ale patrz w ogóle, że ona gra do miodu tymi, do miodu nakładaczkami.
O, brawo, ej.
Docenimy to, że młoda osoba jeszcze sama to zmontowała, to
Tak. A obraz w ogóle 8, bo fajny był to taki stary styl.
U mnie to są w ogóle top oceny, jakie wystawiłem, mi się bardzo podobało.
Tak, ja też.
Jesteś świetna!
3, 4.
Tutaj informacja.
Opa.
O Jezu!
O!
Budowa!
Choreografem się no niestety za bardzo nie przygotowałem.
Punkt za szczerość.
I gogle narciarskie.
Zamienię każdy oddech, niespokojny wiatr.
Oj.
Jednak się postarał z choreografią.
Jeszcze ta kamizelka, wiecie, na budowę.
Gość tyłem do domu gra, to jest kurde, wiesz.
Ale coś mi się szpitali.
Jeśli tylko jedno, jedno tylko wiem być tam.
Fajny, fajny, podobał mi się.
Mega sztos.
Warstwa muzyczna to nie było najwyższych lotów, natomiast cała reszta super się pokazałeś, podobało mi się to.
Let's go!
Zastanawiam mnie kadr, dlaczego akurat taki?
Tak.
No to prawda.
Kadr jest po prostu fatalny.
Artystyczny jest ten kadr, Przemek, co ty mówisz?
Ej, jaka ładna!
Ej, no
Może dlatego!
Stop, stop!
Stop! O!
Cześć! Cześć Emilka, cześć Weronika, cześć dziewczyny.
Może to był taki kadr właśnie, żeby wyeksponować bardziej muzykę i instrumenty.
Tak, tak jak KN miał maskę, żeby grać muzyką, jak problem nie pokazywać twarzy. Chciałbym tam być obok tych dziewczyn i po prostu posłuchać tej muzyki na żywo, tak jak na przykład twojej muzyki na kamperach.
Dlatego nasze oceny to pyk!
Ale jazzy.
Ale króle!
O ja pierniczę. O.
Patrz, światełka są.
Tak, to jest koncert. To jest po prostu koncert online. Kurczę, lubię
Ja bym chętnie usiadła na tej zielonej kanapie i tam siedziała.
Ej, mi się mega podobał
Serio?
Tak.
klimat tego nagrania i przede wszystkim, że było kilka kadrów i ja jestem fanką, dam 10, 10, 9.
Tak.
Ej, ja mam 9, 9, 9, tak samo.
Ja 10, 10, 8.
Ja mam 10, 9, 10.
Bo kreatywność, no.
Ja mam same dziesiątki, dla mnie top, naprawdę.
Ja tak samo, bardzo fajne.
Moim zdaniem najlepsze do tej pory generalnie.
Moim zdaniem w ogóle nie da się tego ocenić, to było tak wspaniałe.
Tak.
To są nasze oceny.
Olek, dawaj. Olek, dawaj.
Let's go. To już się robi mała tradycja, że Maja opuszcza nas w czasie nagrań.
Ale jeszcze pewnie wrócę, tylko muszę pewnie tutaj sprawdzać sprawunki, ale powierzam wam tutaj zadanie.
Powodzenia.
Cześć, jestem na macierzyńskim i nie mam perkusji w domu, ale mam dużo zabawek syna, także jedziemy.
O kurde.
Uuu, jak ostry 16 challenge.
O kurde.
Ale wjechał!
Byłeś kury ty w tle, widziałeś?
O ja.
Gdzie?
Na zdjęciu.
Już chyba nie zobaczę.
O jest!
Ej, to ja!
Cicho! Cicho.
Laska jest królem! Ciężkim królem jest ta laska.
Dobra, zajebiście.
Tak?
Świetny początek, świetny koniec.
Ładnie. Wstęp, rozjęcie, zakończenie, wszystko jest.
Ale przede wszystkim była bardzo sympatyczna.
Siadło. Tak.
Chciałam się włączyć ponownie to.
Ja na przykład bym chciał pomidorową u niej gdzieś. Nie? Trzy dychy!
Trzy dychy!
Ale skrzypce, Boże!
Ale zadupca!
One kosztują 100 tysięcy złotych.
Bardzo czyściutko i selektywnie, super!
Że robi... O, cześć!
I teraz taka struna.
Mnie w tej kreatywności na pewno urzekł pióropusz, który był widoczny na głowie.
Nasz werdykt to... Ej, dobra, on
Build up,
On wie chyba, co robi.
What? Co?
Ooo, fajnie.
Dobry, dobry.
Dobra, ja swoje zdanie mam.
Widać, że ten ziomek mógłby grać normalnie na koncertach i ten rol na końcu to taka wisienka na torcie.
A mnie na przykład tak nie porwało to w ogóle, wiesz, że dla mnie było takie po prostu zwykłe i nie włączyłabym drugiego.
No.
No bo wiesz co, bo wiadomo, że mógłby tak, bez koszulki popsikać się tu wodą, żeby być jeszcze rozpocony, przykleić sobie kilka naklejek, rzecz wytatuowany i lecymy, nie? Dlatego kreatywność to jest 5, obraz to czwórka, no bo to zwykły
Kto chce?
Ej, to dobra,
obraz, ale muzyka 8, bo ja lubię taką
Tak, właśnie ja mam bardzo podobnie.
Muzyka też, 8.
Muzyka, bardzo wysoki poziom, natomiast cała reszta, no to jest po prostu takie...
Mniej niż więcej.
Zdjęcie?
Stary, mamy tak samo, Jednak się znamy trochę na tej muzyce.
Zdjęcie?
A ja...
Proszę bardzo, oto nasze oceny.
Yamaha.
O!
Mam Yamahę też.
O, jak zapomnieć!
Oj! I ekipowa koszulka.
Tak, ekipowa, no.
Ej, Cezik, Cezik 2.
Mocarne!
Dobra.
Bomba! Grubo!
Zaczęło się niepozornie.
Ale patrz ile emocji.
Mam nadzieję, wiesz, że wiesz i ty. Co?
Dobry,
Ej, brawo, Michał.
Same dychy za to, za piosenkę.
Nie, no ja też w ogóle dycha, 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 dycha.
To jest trzeci raz, kiedy dzisiaj daję trzy dyszki, bo zasłużone totalnie.
Ja pierwszy raz i naprawdę mega mi się podobało, też fajnie kreatywnie w ogóle zrobione.
Ja na przykład, mnie to jara strasznie.
Nie, no to jest
że taki ktoś mnie ogląda, nie? A takie coś im siedzi.
To jest artysta.
No.
Tak.
Kreatywny artysta, fajne wszystko.
Znowu Billie Eilish.
Eilish, tak jest.
Wykorzystanie kuchni.
Też
Kuchnia na trapowo, nie? To jest afrotrap.
Te kadry są specjalne, to jest...
Tak, tak.
To jest jednak ten.
No śpiew mi nie siada.
Ej, właśnie, Zmiana jednej rzeczy.
Tak.
Golanka!
I światełka w ogóle robią robotę.
Ja tylko jedną rzecz.
Masz rzecz. O, może teraz wyjdzie dobre.
Nie, urwała przed dropem. Fajne, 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 fajne.
Ale...
Tak, jest tutaj jakiś tam...
Wokal za cicho był.
Ja chcę przede wszystkim powiedzieć, że nam się już trochę apetyt rośnie w miarę jedzenia, że wiesz, teraz osoba taka dostaje taką ocenę, a jakby była puszczona jako druga czy trzecia, to by rozwaliła w ogóle.
Tak. Znaczy, ale na przykład zobacz, że ja mam 9, 10, 10.
Naprawdę? A ja mam 6, 6, 8.
Dobra, proszę bardzo, foteczka, cyk.
Jakby to jest skill inny level. O ja pierniczę.
Ale obraz jest piękny.
Tak.
Gość ma kasę, pa jaki kompa, jakie siedzenie.
No, ma kasę dużo. Kasiasty, na jednego nie trafiło.
Nie, to
Fajne, fajne.
Muzycznie to jest zdecydowanie top.
A dlaczego?
Najlepszy.
Bo widziałem, że zrobisz reakcję na jakieś jego ruchy, o co tam chodziło?
Wytłumacz nam, bo nie rozumiem.
Pianino jazzowe generalnie, to jakie on tam stawiał akordy, to są rzeczy, których ty się nie nauczysz nie w rok, nie w dwa, tylko po prostu w 7, 8. To są rzeczy, które ty się uczysz całe życie, żeby potem siąść i zagrać takie akordy, dopasować do takiej piosenki.
Bo tam są w ogóle dźwięki, jakby te akordy to są dźwięki, których nie ma w piosence jakby, więc trzeba jakby samemu na to wpaść, nie?
Tak.
To był freestyle.
Tego nie znajdziesz nigdzie.
To była bardzo dobra jazzowa improwizacja. To są nasze oceny dla Niewiadomskiego.
Czasami wykon utworu Vanilla z małą improwizacją na koniec.
Vanilla to jest.
Vanilla!
Na ficie z moim tatą.
Okej, ojciec i syn.
Co?
Oj, dobra.
Mordzia.
Tata też jest top, tata top.
Ale ja na przykład się wzruszam kontaktem takim fajnym ojca i syna i tato już zdycha.
I Ducha Świętego.
To mogę trzy dychy już.
Wspólna pasja z ojcem.
Tak, i to łączy.
Jeszcze dla mamy za kwiatka pięknego w tle.
To na bank mojej inwencji.
Byłaś tylko chwila, twoje usta smakowały jak wanilia. Nie no, dyszki, trzy dychy od Przemka Pro, no jak ma nie być inaczej?
Ja nie zdążyłem.
Jerzyk nie zdąży.
Bo wanila poleciała.
Wanila poleciała, kupiłeś mnie, mordzia.
Dobra, Michał mi zmienił na dziesiątkę.
Okej.
Ten obraz był super.
Dobra.
Światło mogło być na was. To Tylko jedna uwaga.
tak. Dobra, no to mamy to.
Ej, stary, sam bym chciał aż coś nagrać, jak tak to oglądam. Czy masz może mikrofon przy sobie?
A tak się składa, że przy sobie mam tutaj pod pazuchą.
Wow, daj, nagram coś, czekaj.
Ale czekaj, najpierw chcę ci coś o nim opowiedzieć. Pokażę ten mikrofon tobie, ale też i wam. Słuchajcie, jest to mikrofon Endorfy Axis Streaming. I co jest w nim takiego ciekawego? Podświetlanie ARGB, możliwość mutowania od góry sobie dotykowo, pokrętło gain do zwiększenia, zmniejszenia czułości mikrofonu, bajer, przede wszystkim różne charakterystyki. Pewnie się zapytacie, o jakie charakterystyki chodzi. Jest kardioidalna zbierająca tylko z jednej strony, dwukierunkowa zbierająca zarówno z przodu, jak i z tyłu, dookulna zbierająca wokół i stereo dająca nam poczucie, czy coś jest bardziej z prawej czy z lewej strony. Słuchajcie, Streaming, Axis, Endorfy, świetny mikrofon, wracamy na
Fajnie, dawaj do niego. Dobra, stary, naprawdę dziękuję ci, super mikrofon. Chyba z takiego skorzystam, jak mi pożyczysz.
O,
Nosacz, nosacz.
Nosacz pospolity.
Ale jakie oczy ma.
Oj, nieczysto ostatni dzień.
Rób dalej to, co kochasz. Jest to cudowne bycie nosaczem, nie jest wcale złe.
A najważniejsze, że podoba się to tobie.
Ale
I widzisz? Król!
On do kościoła co
Król! Król!
On jest góralem na bank.
Tam. Nie.
Nie, on jest ze Śląska.
Fajne, ej, a kurde on jest zarąbistym instrumentem.
Raczej ze Śląska.
Trochę się go boję, ale mi się podoba.
Brawo.
Fajnie.
Uśmiech na koniec! Brawo!
Jakby taki stał na ulicy, to bym mu wrzuciła tam.
W kategorii nosaczy na pewno bardzo wysoko.
To są nasze oceny.
Mega sympatyczny gość.
Oj, dzięki.
O Jezus.
To jest mój hymn.
Trzy milion!
Nie, dzięki za wasze komenty.
A do dzięki!
To też jest muzycznie totalnie w inną stronę, bardzo wysoki poziom.
A ja już powiem, że muzyka 10, obraz 9, ale kreatywność też 10, dlatego że było wiele tych dźwięków, nie? Wiecie, że kadrów tych dźwięków, No, trzy gitary.
W ogóle gościu trzy gitary. Trzy różne gitary.
No.
Oryginalnie bardzo.
Tak.
Dobra, to są nasze oceny dla rockowej wersji. Janek z fabryki Firanek.
O! Czekałem.
Nazwa fajna.
Nazwa super. Rzekła mnie.
O!
Jaro Lew!
Piękne. Starał się, ubrał się, instrument dziki, spoko.
Afryka dzika.
Jeszcze jeden chcę ci dać taki instrument.
Nigdy w życiu nie widziałam takiego instrumentu.
No tak, jeszcze dla ciebie jest jeden.
No, do tej fabryki firanek musisz się przejechać.
Pamiętaj, że za to
Fajna nuta.
Maja wbiła się.
A nie, to jest mix.
To jest dużo piosenek.
On na łapach gra ten drugi.
Tak, tak.
No.
Uwaga, będzie switch piosenki.
No i dwóch przystojnych gitarzystów.
No i co to było za końcówka?
Bardzo ciekawe.
Bardzo fajne.
Bardzo ciekawe, no. Dobre chłopaki, super się spisaliście. Podobało mi się to. Proszę bardzo, to są nasze oceny dla was. Leto Kasia. Oho, czy to
Jak nosacz to plus 10.
O, Big klamoty mamy.
Ale fajne.
Przecież to jest klarnet.
Nie, flet.
Nie?
Ej, niech ona robi!
Tak, bo to jest poprzeczny.
Ale nie.
Mi ta grzechotka się podoba. No, i mega
Ale brzmi, no brzmi.
O kurde.
Fajnie.
O Jezu.
Ej, bardzo ładna muzyka.
Piękne, piękne.
No już jest.
Na flecie nawet taka piosenka brzmi po prostu.
Tak!
Na taką wersję Big Klamoty to bym się właśnie tak ubrał i poszedł na koncert sobie posłuchać.
Dokładnie tak, Na flecie
Mnie zauroczyła bardzo ta dziewczyna.
Tak.
No to są nasze oceny dla ciebie. Jesteś świetna. O kurde.
Drill? Abril. Dobra, Seven Nation Army to już jest plus 10.
Tak.
Esa.
Bije w kontrabas.
Ale fajny też vibe.
To jest Aha.
Fajny vibe.
Nie znam żadnych instrumentów.
O, to jest to. Dobra.
Okej.
Fajnie, że krótko i zwięźle.
Przyjemne dla ucha bardzo.
Tak.
Popularna piosenka jakby ponadczasowa jest też.
To są nasze oceny dla ciebie. Przyszedł czas na wielkie ogłoszenie wyników, ale zanim to chciałbym wszystkim, wszystkim, którzy wzięli udział, bardzo podziękować z całego serca. Przyznałem dwa wyróżnienia. Wyróżnienia przyznałem ja indywidualnie dla osób, które nie załapały się na pierwsze trzy miejsca, natomiast dla mnie były wyjątkowe w pewien sposób. I pierwsze wyróżnienie otrzymuje Accordion Boy. Fajny młody chłopak.
To było takie pozytywne, kurczę.
Tak, Młoda krew.
No.
Drugie wyróżnienie przyznałem Niewiadomskiemu. Brawo!
Brawo!
Wyróżnienie to też
Aplauz! Tak. I przechodzimy do pierwszych trzech miejsc. La, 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 la. Trzecie miejsce zajmuje Makusza. Piękna, piękna relacja ojca z synem, to nas wszystkich poruszyło.
I piosenka!
No tak, bo są jeszcze dwa. Drugie miejsce zajmuje Magda. Brawo!
Ona była świetna, totalnie.
Tak, to było wspaniałe.
Cudowne.
Top of the top.
To było top, natomiast nasze serce skradło pierwsze miejsce. Michał Kamiński, brawo!
Jak zapomnieć, to była najlepsza piosenka, jaką tam usłyszeliśmy, naprawdę.
Cudo! Ogarnij to, że my ciebie nie zapomniemy.
Bo chcę, bo chcę.